Dzień dobry. Dzisiaj opowiemy sobie o odwrotnym obciążeniu V A T. O czasowym odwrotnym obciążeniu V A T, ponieważ jest to czynność, która będzie nam towarzyszyć od, towarzyszy nam od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w założeniu ma obowiązywać do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie wiemy oczywiście, czy się w tym zakresie coś nie zmieni, czy ten okres nie zostanie skrócony lub przedłużony, natomiast tyle wiemy na ten moment. To odwrotne obciążenie dotyczy trzech grup dostaw lub usług. Gaz w systemie gazowym, energia elektryczna w systemie, w systemie elektroenergetycznym lub przenoszenie, przenoszenie uprawnień do emisji gazów cieplarnianych. To są oczywiście usługi. To ostatnie jest szczególnie istotne, ponieważ do końca marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przenoszenie gazów było objęte procedurą split payment, jak wszystkie towary i usługi wymienione w załączniku numer piętnaście do ustawy o V A T, więc w zakresie tych czynności mamy tutaj pewien powrót, ponieważ wcześniej właśnie te czynności też były objęte krajowym odwrotnym obciążeniem, więc nie jest to żadna nowość, nie jest to oczywiście też żadna nowość dla podatników dokonujących transakcji transgranicznych, gdzie odwrotne obciążenie występuje przy wewnątrzwspólnotowym nabyciu towarów, przy imporcie usług, czy też przy dostawie towarów od nierezydenta. Natomiast same zasady rozliczania będą tutaj bardzo, bardzo podobne. Mamy ograniczony krąg podmiotów objętych tym odwrotnym obciążeniem. Sprzedawca, czynny podatnik V A T, nie korzystający ze zwolnienia podmiotowego. No to się akurat rzadko zdarza w przypadku tych towarów i usług, natomiast wykluczyć tego nie można, stąd ustawodawca zawarł dla nas takie zastrzeżenie. Ważniejszy jest jednak nabywca. Nabywca również ma być czynnym podatnikiem V A T. No oczywiście w innym przypadku nie mógłby rozliczyć odwrotnego obciążenia, natomiast postawiono warunek, iż jego główną działalnością w odniesieniu do nabywania gazu lub energii jest ich odprzedaż, a który we własnym zakresie zużywa ten gaz lub energię w nieznacznym stopniu. Mamy tutaj dwa wyrażenia niedookreślone. Główna działalność i nieznaczny stopień. No cóż, fiskus zostawił sobie jakiś margines, margines błędu, jakiś margines interpretacyjny, co oczywiście jest takim pierwszym i ryzykiem, z którego jednak wynikają główne ryzyka tego odwrotnego obciążenia, jakie możemy na ten moment przewidzieć, ponieważ generalnie sama instytucja ma, ma na celu, ma na celu nie wprowadzenie jakiegoś nowego opodatkowania, zwiększenia opodatkowania, tylko aktywizację transakcji dokonywanych na giełdach towarowych, rynkach regulowanych lub zorganizowanych platformach obrotu w rozumieniu przepisów o instrumentach finansowych. Poprzez zdjęcie podatku należnego ze sprzedawców i neutralizację tak naprawdę tego podatku dla, dla nabywców. Dlaczego są ważne te transakcje? Ponieważ tylko i wyłącznie w tych obszarach, tylko na tych, na tych polach, które widzimy, te transakcje będą objęte tym odwrotnym obciążeniem. Czyli jeżeli sprzedajemy poza giełdą, czy tymi rynkami regulowanymi, to wówczas jak najbardziej sprzedawca wystawia należny V A T za, za sprzedaż. Mamy pewne ograniczone obowiązki dokumentacyjne, natomiast o ile obowiązek dokumentacyjny związany z zawiadomieniem naczelnika Urzędu Skarbowego jest, można powiedzieć, rzecz oczywisty. Składamy zawiadomienie, nie ma wzoru, nie jest to żaden problem, można napisać takie pismo, powołując właściwe podstawy prawne i dając strukturę pisma wynikającą z ordynacji podatkowej. Przed rozpoczęciem działalności, czyli tak naprawdę przed rozpoczęciem tej sprzedaży, zawiadamiamy o tym, że będziemy tak kupować, nabywać i jeżeli nastąpią jakieś zmiany, to w ciągu czternastu dni od zaistnienia tych zmian. Przepisy nam również mówią, co ma być w tym zawiadomieniu, więc nie jest on żadnym problemem. Można powiedzieć, że tutaj troszeczkę zostało to wyolbrzymione. Najważniejsze natomiast jest trzecie pole. Trzecie pole bowiem pokazuje nam sposób fakturowania, czyli tak naprawdę też sposób rozliczania. Wystawca wystawia fakturę bez V A T u z adnotacją odwrotnego obciążenia. No bo bez V A T u, bo on tego V A T u należnego nie powinien wykazywać. Natomiast nabywca oczywiście fakturować nie musi, ale powinien rozliczyć to odwrotne obciążenie, czyli wykazać w swojej deklaracji podatek należny i podatek naliczony. One są równe sobie, więc mamy tutaj za zachowanie zasady neutralności V A T i to odliczenie jest pełne, także od razu uregulowano okresy korekty. Jeżeli będziemy korygować podatek należny, to za ten sam okres korygujemy podatek naliczony. Gdzie jest zatem ryzyko? Ryzyko, proszę Państwa, jest w definicji nabywcy. Jeżeli my nie do końca wiemy, czy on rzeczywiście jest tym nabywcą, którego główną działalnością jest ta działalność handlowa na, w zakresie gazu czy energii elektrycznej i nieznacznie zużywa ten, te towary, no to mamy ten, ten problem, że mamy pewną niepewność. Jakkolwiek to zabrzmiało. <clears throat> Oto bowiem może się okazać, że sprzedając wystawiamy fakturę bez V A T u, a powinniśmy z V A T-em. No i to jest właśnie ten margines interpretacyjny, który ma fiskus, który jest ryzykowny dla obu stron, bo z kolei jeżeli nabywca taką dostanie fakturę z V A T-em, no normalnie sobie od niej odliczy, oczywiście ja tego nie powinien robić, bo taka faktura będzie fakturą w rozumieniu artykułu sto osiem ustęp jeden ustawy o V A T, czyli będzie generować tak zwany V A T papierowy, który trzeba zapłacić do Urzędu Skarbowego, a nie wolno od niego odliczyć. Więc to jest pierwsze ryzyko wynikające z tej transakcji.
No drugie dotyczy sytuacji odwrotnej. Jeżeli my wystawimy fakturę bez V A T u, a okaże się, że powinniśmy wystawić fakturę z V A T-em, no to będziemy mieli zaległość, a z kolei nabywca wystawi fakturę z odwrotnym obciążeniem, też, znaczy nie wystawi faktury, tylko rozliczy odwrotne obciążenie, też błędnie. No to jest więc taka słabość, słabość tego rozliczenia. Więc tak naprawdę obie strony na poziomie kontraktowym powinny zabezpieczyć się no już teraz, dokonując takich transakcji w zakresie odpowiedzialności właśnie za błędne wskazanie, przede wszystkim sprzedawca, bo nabywca no, jest chyba w stanie ocenić, co jest głównym przedmiotem jego działalności. Nie chodzi oczywiście o przedmiot wynikający z K S u czy C I D G, tylko faktyczny, a dostawca no, ma ograniczone możliwości, nie zna struktury sprzedaży, ponieważ no, coś, coś takiego, co mi przychodzi tutaj do głowy jako czynnik, czynnik pomagający w tym zakresie, to jest właśnie struktura sprzedaży. Tak więc uważajmy na to, przygotujmy stosowne, stosowne dokumenty, badajmy transakcje, badajmy, badajmy nabywców, a jeżeli tego nie możemy zrobić, to oczywiście się stosownie zabezpieczmy. Dziękuję za uwagę. Jeżeli się Państwu podobało, oczywiście zachęcamy do śledzenia innych naszych materiałów.